Cześć, z tej strony Łukasz. E, Zapraszam na prezentację systemu Vulnerability Manager, który służy do zarządzania podatnościami, zagrożeniami oraz aktualizacjami w naszym środowisku. Między innymi, zanim wejdziemy do systemu i omówimy poszczególne funkcjonalności, spójrzmy na naszą agendę i co po kolei będziemy tutaj omawiać podczas naszej dzisiejszej prezentacji. Przede wszystkim zaczniemy od wersji oraz licencjonowania systemu, później przejdziemy do wprowadzenia do narzędzia. Kolejnym elementem będzie wykrywanie podatności i zarządzanie właśnie nimi, między innymi podatności w oprogramowaniu, wykrywanie C V E, podatności Zero Day oraz niepoprawne konfiguracje systemów i web serwerów. Na samym końcu przejdziemy już sobie do zarządzania poprawkami i omówimy także elementy raportowania. E, jeszcze warto wspomnieć o samym umiejscowieniu narzędzia Vulnerability Manager, ponieważ Vulnerability Manager może występować jako oddzielny produkt, który jest takim oddzielnym bytem w naszej grupie produktowej ManageEngine i właśnie on znajduje się wtedy w obszarze Security, a dokładnie tutaj mamy właśnie wskazane Vulnerability Manager Plus. Oprócz tego e, możemy również umiejscowić nasz Vulnerability Manager jako dodatek do systemu Endpoint Central i ten system Endpoint Central jest to system do zarządzania stacjami roboczymi, urządzeniami mobilnymi oraz serwerami. I właśnie wówczas po wykupieniu tego dodatku Vulnerability Manager staje się on integralną częścią także tutaj systemu Endpoint Central i on jest wówczas pokazany jako taki dodatkowy moduł, który jest po prostu tutaj całością tego narzędzia Endpoint Central. Żeby też zobrazować Państwu dokładnie, jak ten Vulnerability wygląda jako dodatek, wchodzi on taki, w taką grupę dodatków, która się nazywa Endpoint Security Manager. I ten Endpoint Security Manager możemy oczywiście jakby dopiąć do Endpoint Centrala i wtedy wówczas mamy tych pięć modułów, ale jeśli na przykład chcielibyśmy ograniczyć nasze dodatki do powiedzmy tutaj dwóch modułów, które nam się wyświetlają, wówczas wtedy też możemy tak to sobie podzielić. Przede wszystkim w Endpoint Security Managerze mamy możliwość właśnie tutaj wykupienia dodatku Vulnerability Manager, czyli nasz temat dzisiejszej prezentacji. Oprócz tego jest Browser Security, Application Control Plus, Device Control Plus i BitLocker Management. Myślę, że teraz wejdziemy sobie do systemu i po kolei, zgodnie z agendą, omówimy wszystkie funkcjonalności właśnie w systemie Vulnerability Manager. Tak więc na naszym ekranie widzimy pulpit nawigacyjny dla Vulnerability Managera. Akurat w naszym przypadku jest to zintegrowany właśnie dodatek e, który wchodzi w skład Endpoint Centrala, czyli tak jak widzimy, właśnie tak to mniej więcej wygląda. Jest to integralna część właśnie tego modułu, który pojawia się nam między innymi właśnie poprzez wykupienie tego dodatku dla naszego flagowego systemu Endpoint Central. E, Jeśli chodzi o logowanie do systemu, wygląda to w następujący sposób. Potrzebujemy do tego przeglądarki webowej, logujemy się za pomocą podania poświadczeń i wówczas wtedy system przekierowuje nas do właśnie tutaj strony startowej czy do naszego narzędzia. Jeśli chodzi o samo licencjonowanie, e, tutaj potrzebujemy poznać dwuskładni-, dwa składniki, e, takiego licencjonowania, czyli między innymi osoby, które będą miały wygenerowane konta techniczne, czyli osoby, które będą zarządzały właśnie systemem i oprócz tego potrzebujemy poznać jeszcze liczbę stacji roboczych, na których będzie zainstalowany agent. Ten agent, on sobie pracuje w tle. E, Ten agent pracuje sobie w tle, dzięki czemu tak naprawdę nie obciąża pracy, e, tutaj, czy zarówno użytkowników końcowych, czy tak naprawdę nie zakłóca pracy właśnie tego urząd-, urządzenia końcowego. E, Dzięki czemu też ta komunikacja pomiędzy, e, serwerem a urządzeniem, czy tutaj końcówką jest, jest płynna i nie zakłóca właśnie naszej codziennej pracy. Wejdźmy teraz do systemu, omówmy tutaj elementy, które przede wszystkim znajdziemy na naszej, na naszym Vulnerability Managerze. Jest to pulpit nawigacyjny. To są takie pierwsze podstawowe elementy odnośnie e, informacji, które system wyczytał, czyli właśnie te, te informacje są zaczytane za pomocą agenta już w sposób automatyczny i między innymi mamy właśnie ten pierwszy element odnośnie luk w zabezpieczeniu. Możemy oczywiście wyczytać, jakie to są konkretnie luki w zabezpieczeniu, suma luk w zabezpieczeniu oraz czy w ogóle te luki w zabezpieczeniu możemy naprawić, bo już jest jakaś aktualizacja dla tych luk w zabezpieczeniu naprawiona. Oprócz tego możemy sobie przejść przez konfigurację zabezpieczeń. No to też, tak jak tutaj możemy zauważyć, jest to sposób graficzny, przejrzysty i przede wszystkim no, czytelny dla administratorów. System, który pozwala nam na zebranie tych wszystkich informacji, no i w łatwy sposób zareagowanie na odnośnie pewnych elementów, które system nam po prostu tutaj wyczytał. Mamy też elementy co do systemu, wraz z kondycją takiego systemu, e, systemów, które e, są zarządzane oraz właśnie jak widzimy mamy też narażone systemy, które wymagają jakiejś akcji, tak, no bo nie jest jakaś tam luka w zabezpieczeniu, są może niezaktualizowane e, systemy, więc warto by e, nad tym się pochylić i zobaczyć, gdzie właśnie tutaj tą akcję trzeba wykonać. Mamy też elementy odnośnie poprawek, tak, czyli właśnie tutaj sobie czytamy wszystkie poprawki, które system wykrył jako brakujące poprawki, czy brakujące poprawki, które czekają na zatwierdzenie. Wejdźmy sobie teraz do zagrożeń.
I tutaj właśnie mamy takie pierwsze elementy, które już możemy wyczytać z poziomu Vulnerability Managera, czyli jakie są luki w zabezpieczeniach odnośnie naszego softu. Przejdźmy sobie do e, widoku e, Smart View, ponieważ e, uważam, że to świetnie pokazuje właśnie e, moc tego systemu oraz e, w sposób właśnie ten czytelny przedstawia nam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie pewnych elementów, które system nam wykrył. Mamy tutaj elementy odnośnie tych luk w zabezpieczeniu. Weźmy sobie dla przykładu, niech to będzie Mozilla Firefox. Bardzo fajna kwestia jest skategoryzowanie między innymi e, ważności tych luk w zabezpieczeniu. Czy to jest luka krytyczna, ważna, niska. Te wszystkie elementy jak najbardziej są tutaj z poziomu Vulnerability do wyczytania. Możemy oczywiście też w prawym rogu e, podejrzeć, czy jest może już jakaś gotowa poprawka, która właśnie nam tą lukę w zabezpieczeniu zabezpieczy, czy tak naprawdę no tutaj już tej, ta luka w zabezpieczeniu nie będzie występować. Wtedy klikamy oczywiście poprawka, czyli klikamy przycisk tak, dzięki czemu już ta luka w zabezpieczeniu nam się nie pojawia. Przejdźmy sobie do e, tutaj e, modułu e, C V E i teraz tak naprawdę jeśli chodzi o te elementy, które możemy tutaj wyczytać, to przede wszystkim są to wszystkie tutaj zagrożenia, tak, które zostały też wyczytane z, z poziomu vulnerability. Możemy oczywiście podejrzeć te zagrożenia, tak. Jeśli jest jakaś dostępna poprawka, to system nam też taką informację tutaj od razu e, przedstawi, przekieruje, że jest dostępna poprawka po to, żeby właśnie naprawić ten błąd tutaj C V E. Przejdziemy sobie też do luk w zabezpieczeniach typu Zero Day i to jest dokładnie ta sama zasada. Mamy między innymi właśnie luki w zabezpieczeniu, które też pokazują nam w systemie Vulnerability, jakie są objęte systemy właśnie związane z tą luką w zabezpieczeniu typu Zero Day i również możemy wykonać pewną akcję, jeśli jest jakaś poprawka gotowa, e, związana właśnie z tą luką zabezpieczenia typu Zero Day, możemy dzięki temu tutaj tą aktualizację wykonać i naprawić nam ten błąd. Przejdźmy sobie do poprawek. I przede wszystkim system nam też tutaj e, przedstawi informacje odnośnie poprawek, które wykrył jako brakujące, tak? Czyli już system nam pokazuje, że jakaś aktualizacja nie została wykonana, na, należy ją wykonać, no bo gdzieś tam też luka w zabezpieczeniu m, się znajduje. E, możemy oczywiście podejrzeć identyfikator takiej poprawki, tak? Więc tutaj te wszystkie informacje, co to jest za poprawka danego producenta i tak dalej, one tutaj będą te wszystkie elementy rozpisane. Możemy również wejść sobie w elementy zobaczenia brakujących systemów, czyli gdzie konkretnie tej poprawki nie ma, gdzie jej brakuje i podejrzeć na przykład nazwę takiego komputera. Co za tym idzie? System nam przekazuje kolejne informacje, czyli pokazuje nam, czy system jest właśnie narażony na ataki, tak jak tu widzimy, jest bardzo narażony, ponieważ wykryliśmy, że nie ma dziewięciu poprawek.
Oprócz tego elementy przede wszystkim takie jak gdzie znajduje się ten komputer, nazwa domeny, adres I P, oprócz tego kiedy było ostatnie skanowanie, czy jest może też funkcja BitLockera włączona, tak, czy jest właśnie tutaj włączona zapora systemu Windows, czyli przede wszystkim takie pierwsze elementy odnośnie tego, jaki, na jakiej kondycji systemu tutaj nasz właśnie system, czy tutaj dany komputer się znajduje. Wróćmy do modułu poprawek. E, oprócz tego, tak jak tutaj też możemy zauważyć, są to poprawki, które system wykrył jako brakujące. Natomiast możemy też wykonać akcję w drugą stronę. Jeśli na przykład chcielibyśmy powrócić czy usunąć daną poprawkę, która została zainstalowana, nie ma najmniejszego problemu, możemy również taką akcję tutaj wykonać. E, kolejnym elementem, który, o którym warto, e, który warto poruszyć, jest moduł odrzucenia poprawek, czyli możemy dodać taką czarną listę poprawek, gdzie system będzie wykrywał, że, żeby nie aktualizować danego softu, no z racji tego, że po prostu utworzyliśmy taką grupę tych poprawek, którą, e, utworzyliśmy taką grupę poprawek, którą e, system będzie wykrywał jako ta czarna lista, dzięki czemu po prostu nie będą one aktualizowane. Ostatnim elementem, e, który, o którym trzeba wspomnieć, jest samo wdrożenie właśnie tych wszystkich aktualizacji. E, Uważam, że jest to bardzo przydatne narzędzie z racji tego, że mamy tu kilka wariantów odnośnie samego, samej polityki wdrożeń. O ile ręczne wdrażanie poprawek jest dosyć oczywiste, bo wybieramy sobie jedną poprawkę i ją ręcznie wdrażamy, o tyle właśnie możliwość przetestowania sobie tych poprawek to już nie jest tak do końca oczywiste, ponieważ możemy sobie utworzyć grupę testową, klikniemy modyfikuj, czyli na przykład automatycznie możemy bez testowania tak naprawdę wdrożyć pewne aktualizacje, bądź właśnie przetestować i zatwierdzić. Jak to wygląda? Dodajemy sobie taką grupę testową, klikamy tutaj przycisk dodaj grupę i wybieramy przede wszystkim tutaj platformę, którą, e, którą chcielibyśmy obsłużyć. To jest też istotne, przede wszystkim my wspieramy wszystkie systemy operacyjne, jako tutaj ManageEngine. E, Też aktualizujemy nie tylko poprawki firmy Microsoft, ale także producentów firm trzecich. No to też jest istotne, że przy tych aktualizacjach, wypychanie tych aktualizacji czy zbieranie tych informacji, wszystkie te elementy jak najbardziej możemy tutaj zaczerpnąć z poszczególny, od poszczególnych producentów. Kolejnym elementem, e, czyli to jest przede wszystkim nazwa grupy, tak? Czyli grupę sobie wybieramy, która wcześniej została utworzona, bądź właśnie tworzymy tą grupę niestandardową już z tego poziomu. I teraz to jest właśnie to, co, o czym wspomniałem. Mamy między innymi aktualizację firmy Microsoft i jeśli na przykład system wykryje, że jest to krytyczna, e, krytyczna aktualizacja, czy to też jest ważna aktualizacja, wówczas wtedy możemy wykonać akcję zainstalowania takiej poprawki wszystkich tych aplikacji po oznaczeniu oczywiście odpowiedniej kategorii ważności tych aktualizacji. Przechodząc dalej, mamy także aktualizację innych producentów, co też tutaj wspomniałem, to jest potwierdzenie też moich słów. Ma, wspieramy też aktualizację firm trzecich i tu dla przykładu oznaczmy, że to jest ważność nie średnia i niska.
Oprócz tego możemy też tutaj zaktualizować e, aktualizacje antywirusowe, czyli też możemy oczywiście oznaczyć wspierane aktualizacje definicji, gdzie też system nam przekierowuje czy dopowiada, jakie dokładnie e, są wspierane aktualizacje definicji. Aktualizacje sterowników to jak najbardziej też tutaj z tego poziomu możemy wykonać i na samym końcu właśnie ustalamy sobie tryb zatwierdzania dla testowanych poprawek, czyli określamy, powiedzmy, że to będzie trzy dni, dzięki czemu wtedy ustalamy sobie taką grupę testową stacji roboczych, gdzie będziemy testować te aktualizacje. Później, jeśli okaże się, że nie ma żadnych błędów, to możemy przerzucić te aktualizacje na główne środowisko. Bardzo przydatne rozwiązanie, zwłaszcza przy zabezpieczeniu naszego środowiska, infrastruktury. Na pewno nieraz każdy z nas spotkał się z takimi elementami jak aktualizacje, które trzeba by było potem cofać, przynosiły odwrotny skutek niż to, co miały właśnie przynieść ze sobą jakieś korzyści, dzięki czemu no, tutaj ograniczamy przede wszystkim swoją pracę, zabezpieczamy przede wszystkim nasze środowisko, co za tym idzie, no też e, dzięki temu e, w, w dowolnym momencie panujemy nad tym, co zostało wykonane i co zostanie także wykonane na głównym środowisku. Na samym końcu mamy też automatyczne wdrażanie systemów i to jest między innymi tutaj e, po części taka sama funkcjonalność jak przy testowaniu i zatwierdzaniu, ponieważ też wybieramy sobie platformę, na którą ma zostać wdrożona taka aktualizacja, natomiast ta funkcjonalność jest wykorzystywana wykorzystywana wtedy, kiedy mamy zaufanie do producentów danych aplikacji. Wówczas wtedy nie testujemy, też nie wdrażamy na przykład manualnie, tylko na przykład właśnie określamy sobie tutaj aktualizację firmy Microsoft i producentów firm trzecich i możemy tutaj oznaczyć, ile czasu system potrzebuje, e, czy kiedy ma dokładnie wdrażać te poprawki po wykryciu właśnie tych nowych aktualizacji. Czyli w naszym przypadku mamy tu trzy dni, czyli system wykrywa daną aktualizację, daje sobie jeszcze trzy dni i wówczas wtedy zostaną te aktualizacje wypchnięte. Możemy również tutaj ustalić e, takie, taką zasadę wdrażania, czy też zawiesić takie zadanie, czyli na przykład oznaczymy, że deploy during non-business hours, czyli wdrażaj podczas godziny niebiznesowej. Niech to będzie na przykład godzina, gdzie użytkowników nie ma w pracy, dzięki czemu możemy w dowolnym momencie tutaj właśnie tą aktualizację wdrażać i taki użytkownik przychodząc na przykład do pracy może mieć zaktualizowany, zaktualizowany cały soft, czyli też nie przeszkadzamy tutaj użytkownikom w pracy, nie musimy uruchamiać jeszcze raz komputera, bo to będzie gdzieś tworzone czy wykonywane podczas właśnie nieobecności pracownika. I na samym końcu możemy także zawiesić zadanie, czyli tutaj możemy sobie to zadanie zawiesić do jakiejś określonej daty z naszego, z naszego kalendarza. Możemy konkretnie tą datę tutaj jak najbardziej oznaczyć. Wróćmy jeszcze do modułu zagrożenia i poprawek i na samym końcu mamy raporty.
Te raporty możemy sobie też dowolnie zaplanować, tak? Więc tutaj na przykład możemy sobie opisać nazwę harmonogramu, opis harmonogramu, kiedy taki raport ma się do nas wysyłać, czy raz dziennie, tygodniowo, czy także miesięcznie. Możemy także rozpo- oznaczyć rozpoczęcie takiego raportu, o której godzinie ma zostać ten raport tutaj rozpoczęty i uszczegóławiamy te informacje odnośnie tego, gdzie ten raport miałby do nas trafić. No to tak naprawdę to mogą być na przykład jakieś audyty związane z akcjami, które nasz system wykonał, no bo powiedzmy wy-, wy-, wypchnęliśmy aplikację, aktualizację do tych aplikacji i chcielibyśmy właśnie potem podejrzeć, jakie akcje zostały dokładnie wykonane. Nie chcielibyśmy, żeby co chwilę trzeba było wchodzić na system, więc taki raport również możemy sobie zaplanować, który będzie wysyłany na wskazany na przykład adres mailowy, e, który podany zostanie tutaj na samym dole. Z mojej strony to tyle. Zapraszam do kontaktu. E, też bardzo chętnie przeprowadzimy dla Państwa już spotkania indywidualne, gdzie, e, w sposób już taki szczegółowy, e, po poznaniu Państwa potrzeb będziemy dostosowywać też, e, dane funkcjonalności z aplikacji, bo tak naprawdę tych funkcjonalności jest o wiele więcej, e, więc zapraszamy do kontaktu, na pewno tutaj pomożemy, e, i przedstawimy nasze rozwiązania szczegółowo. Dziękuję.